Witam w już ósmym przeglądzie Machinimy. Dziś wiele ciekawych filmów z różnych gier oraz dużo interesujących informacji. Kolejny odcinek serialu od Pgrusa, Rycerze Dziewięciu Promili. W piętnastym odcinku głównym bohaterem jest Żurant, który musi zdobyć jeden z artefaktów, by skompletować mistyczną zbroję. Pozostałe elementy będą zdobywane przez pozostałych członków drużyny na czele z Dżergosławem.
Myślałem, że moja dusza po śmierci trafi do nieba, czyśćca bądź piekła, ale nie. Zesłali mnie do Polski. I czym ja sobie na to ku***wa zasłużyłem?
Milten sto dwadzieścia stworzył serię o nazwie Oblivion X D, czyli krótkie filmy będące spolszczonymi remake'ami serialu użytkownika Radio Stherdasish pod tytułem E O S. Pierwszy odcinek opowiada o Szarym Wilku, królu złodziei w Oblivionie. Nosi on maskę, która, jeśli ją założymy, sprawia, że atakują nas wszyscy strażnicy. A teraz dawka filmów od nowego reżysera, Czornego Tomka. Na początku teledysk do słynnej piosenki Będę brał cię w aucie. Jest to jego pierwszy film, więc warto zobaczyć.
Uderzam solo. Uraczyłem małą zimną Coca-Colą, a ona mnie mentolowym Marlboro.
Kolejny film to Bezi kontra Lehmar. Mm, trudno nazwać to jakimś gatunkiem, ale wiadomo tyle, że Bezi winny jest Lehmarowi aż trzy tysiące czterysta pięćdziesiąt siedem sztuk złota. Co będzie dalej? Sami sprawdźcie. Chcę twojego pancerza to już trzeci film Czarnego Tomka, jednocześnie jego pierwsza sklejanka, w której Bezi próbuje zdobyć jak najwięcej pancerzy. Jakim sposobem to zrobi? Obejrzyjcie, a się przekonacie.
Chcę twojego pancerza.
Pamiętacie Tak bez końca? Waderwall prezentuje kolejny odcinek. Widać wiele zmian pod każdym względem. Będzie się dziać.
Wczoraj pewien człowiek uratował mnie z kajdan niewolnictwa, dzięki czemu możemy się tutaj razem spotykać ponownie. Niestety, gdy chciałem mu podziękować, przez przypadek zrzuciłem go z wieży. Teraz leży w łóżku i musi odpoczywać.
Templarius czterdzieści cztery wraca do gry i serwuje nam sklejankę o przygodach w najciekawszym miejscu w Khorinis.
Czas się trochę odprężyć i zrelaksować.
Hej, ty!
Dobrze się ustaw i wal tak mocno, jak możesz.
Ogromna dawka filmów od nowego reżysera, Piotrda czterdzieści osiem. Na początku czwarty odcinek jego serialu Bitwa pod Khorinis. Szykuje się epicka bitwa z Iwoną.
Krok Gnar!
Bezi, łowca smoków, nasłuchał się plotek o nawiedzonym ratuszu w Khorinis i opętanym Lordzie Hagenie. Wyzbyty strachu postanawia to sprawdzić nocą. Czy przeżyje spotkanie z rzekomo opętanym Lordem Hagenem? Sprawdźcie!
Cześć. Mm.
Jestem Lord Hagen, królewski głupiec, podła gnida w służbie Innosa i namiestnik ciemności.
Kolejna przygoda z naszym bezimiennym bohaterem, tym razem spotyka Angara, którego dręczą niemiłe wspomnienia, przez które nie może spać. Opowiada o wszystkim Beziemu, mimo iż on nie jest tym zafascynowany. Bezi postanawia pomóc Angarowi.
To przez bezmózgich osiłków.
Ale o kim mowa?
W zamku strzeże magiczna istota. Widziałem ją w nocy, jak przeczesywała okolice.
Ale będzie fajnie!
To straszne.
Dość nietypowy film od Piotrda, który z pewnością ma do przekazania coś bardzo intrygującego i ciekawego. Tak, z pewnością w tym filmie musi być jakiś przekaz. Mięso Kopacza Studio? Co to za nazwa, Boże. Zaskakuje nas kolejnym ciekawym filmem. Wrzód ma swoją akademię, a co się w niej znajduje? Musicie sami to sprawdzić. GuruMakotaZ prezentuje kolejny odcinek swojego komediowego serialu Myśliwe z klanu Świni. Drużyna znowu jest w mieście, tym razem robi zakupy, przy tym jak zawsze się wygłupia. Co się im przytrafi, to zobaczycie w tym odcinku.
Co to za pojebany sklep? Wszystko prawie tu mają, ale żeby nie mieli ani jednego jabola to krzyż pański. No ja nie wiem, jak to tak można. Polecę lepiej do Zurisa, on zawsze ma to co trzeba.
Nowość Machinima w kultowej grze The Sims, część trzecia. Saharona przedstawia zwiastun swojego nowego filmu. Opowieść o świecie opanowanym przez potężne zombie. Luna i Alan, zakochani w sobie, jako jedyni, którzy przeżyli, starają się przywrócić Ziemię do pierwotnego stanu. Czekamy na film. Kolejna nowość, tym razem Machinima z World of Warcraft od Flemiego pięćset siedem. Bocian osiem A zapowiada swój pierwszy film. Jak sam napisał, będzie to historia o złym bliźniaku, jednocześnie komedia i powaga. Co z tego wyjdzie? No zobaczymy. Poinformował również, że będą cztery sezony albo i więcej. Wszystko będzie miało związek z normalną fabułą z Gothica. Zajrzyjcie.
Się wyprowadzać w takiej chwili, czy ty nie masz serca? Wystarczy mi połowa majątku, serca nie potrzebuję.
Lubisz kręcić, montować albo cokolwiek innego, no ale brakuje ci scenariusza? Zajrzyj do Murasa, ma kilka w zanadrzu i z wielką chęcią odda w dobre ręce. Może brakuje ci jakiegoś aktora chętnego do pomocy? Polecamy Gothic Scripta z bardzo dobrym głosem.
Później mówiono, że człowiek ten nadszedł od północy, od bramy powroźniczej.
A może brakuje ci soundtracku? Zajrzyj na kanał Audioteki. To wszystko na dziś. Jeśli chcesz, by twój film pojawił się w naszym przeglądzie, napisz na naszego maila lub wiadomości prywatnej na YouTube. Pomysł i realizacja Jetem jeden dwa trzy. Tekst DeMartino zero siedem. Intro Gothic dwa tysiące dziesięć Studio. Powstałe przy współpracy z Przystań Jacka Studio. Czytał Saint czterdzieści siedem.
Nie wiem.